Vi saluto,
Bardzo serdecznie Was pozdrawiam.
vi vedo con tanto entusiasmo e tanta gioia.
Pozdrawiam, widząc tyle entuzjazmu i tyle radości.
Ma adesso dovrei dire una cosa che ci rattristerà il cuore.
Ale teraz muszę Wam powiedzieć coś, co troszkę zasmuci Wasze serce.
Facciamo silenzio.
Proszę Was o ciszę.
È una cosa di uno di voi.
To jest historia życia pewnego jednego z Was.
Maciej Szymon Cieślak aveva poco più di ventidue anni.
Maciej, Maciej Szymon Cieśla miał niedużo więcej niż dwadzieścia dwa lata.
Aveva studiato disegno grafico
Studiował projekt graficzny
e aveva lasciato il suo lavoro
i pozostawił, porzucił swoją pracę,
per essere volontario della G M G.
żeby stać się wolontariuszem Światowych Dni Młodzieży.
Infatti sono suoi tutti i disegni delle bandiere,
To on przygotował wszystkie projekty,
le immagini dei santi patroni,
obrazy świętych patronów,
il kit del pellegrino e così via, che adornano la città.
odznaki pielgrzyma, które teraz tak pięknie ozdabiają miasto.
Proprio in questo lavoro ha ritrovato la sua fede.
Właśnie w tej swojej pracy odnalazł swoją wiarę.
A novembre Le fu diagnosticato un cancro.
W listopadzie zdiagnozowano go z rakiem.
I medici non hanno potuto fare niente,
Lekarze nie potrafili zrobić, nie mogli zrobić nic.
neppure con l'amputazione della gamba.
Jedynie amputować nogę.
Lui voleva arrivare vivo alla visita del Papa.
Chciał żyć wtedy, kiedy przyjedzie papież.
Aveva un posto prenotato nel tram in cui viaggerà il Papa.
Nawet miał zarezerwowane miejsce w tramwaju, którym będzie podróżował papież.
Ma è morto il due luglio.
Zmarł drugiego lipca.
La gente è molto toccata. Ha fatto un grande bene a tutti lui.
Wszyscy byli bardzo tym poruszeni z powodu dobra, które przyniósł.
Adesso tutti in silenzio.
Teraz wszyscy w ciszy.
Pensiamo a questo compagno di strada
Pomyślmy o tym naszym przyjacielu z naszej drogi, ludzkiej drogi życia,
che ha lavorato tanto per questa giornata.
który pracował tyle dla tych Światowych Dni Młodzieży.
E tutti noi in silenzio,
I wszyscy my tutaj w ciszy, z serca, módlmy się.
dal cuore preghiamo. Ognuno preghi dal proprio cuore. Lui è presente tra noi.
On jest tutaj z nami.